Maciej Bartków, znany bytomski badacz historii, badacz tajemnic drugiej wojny światowej i nie tylko, wydał nową książkę Zabetonowana tajemnica. Poświęcona jest ona największej bodaj zagadce w dwudziestowiecznej historii Bytomia. Tajemnica ta narodziła się równo przed osiemdziesięciu laty, w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, kiedy to zwieziono w głąb szybu południowego ówczesnej kopalni Preußen w Miechowicach tajemniczy ładunek. Uważa się, że mogły to być zrabowane dzieła sztuki albo sztaby złota. Długo też spekulowano na temat możliwości ukrycia tam archiwum katowickiego Gestapo. To ostatnie nie wydaje się polegać na prawdzie. Mogło jednak mieć znaczenie dla powojennej historii tego miejsca, gdyż wygląda na to, jak dowodzi Bartków, że komuś po prostu zależało na tym, by tajemniczy depozyt nigdy nie ujrzał światła dziennego. To już drugie podejście Macieja do tematu. W dwa tysiące dwunastym roku wydał bowiem tę książkę, Tajemnica Szybu Południowego. I jest to bardzo dobra książka, ale porównajmy. Zabetonowana tajemnica ma mniej więcej dwukrotnie większą objętość. Znajdziecie tu nowe fakty, nowe relacje, nowe zdjęcia, nowe źródła, a i nowe rezultaty dociekań autora. Jest to bardzo dobra książka i warto po nią sięgnąć. Nie tylko jeżeli mieszka się w Bytomiu.